Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Sikers. A to jest pierwszy odcinek naszej serii ciekawostki. Tak. Włączymy sobie Game Mode'a. I jak już po tytule widzieliście, czyli jak przeniknąć Bedrock. Jest tak, bardzo proste. Robimy 10 tutaj kratek. I jak najlepiej to, żeby było tutaj 4 szerokości. Znaczy 10 kratek licząc rogi. <clears throat> I tak. Klikamy tu jakoś tak na środek łódkę. Prawym klikamy. Musimy tak prosto, prosto, aż będzie na małym... O tak. Aż będzie na małym takim skrawku wody. I klikamy lewego shifta. Aż to jak będzie, ale trzeba uważać, bo można się rozbić. Tu przygotowałem parę łódek, żeby wam to dobrze zaprezentować. O, widzicie? I na trybie survivalu można to normalnie zrobić, jak widzicie. Więc tak, myślę, że wam odcinek się spodobał. Jeśli tak, zachęcam do klikania kciuków w górę. Cześć i na razie.